Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z modernizacji mojej koparki. A dziś zaprezentuję Wam kolejne prace blacharskie nadające nowy kształt koparce. I uwaga, autorecykling. Na wstępie proszę o łapkę i komentarz. Najlepiej w pierwszych minutach oglądania pozwala to dotrzeć do większego grona odbiorców, dla których tworzę moje treści. Ja z góry dziękuję i zapraszam do oglądania. A dziś zajmę się recyklingiem. Dlaczego recyklingiem? Mam ten bok do zrobienia. Tutaj sobie już złapałem, tak jak to ma być. Na razie górę tylko tak przyłapałem z tej strony, żeby mieć punkt odniesienia. Później będę to, wiadomo, zaślepiał jakimś tam blacha czwórka pewnie pójdzie i miejsce na nową lampę. Natomiast recykling dlatego, że mam tutaj taki materiał na dziś. Jest to materiał z odzysku. Te dwa płaskowniki, w zasadzie trzy, są to blachy odcięte z góry, które ostatnio ścinałem. Ten jest od góry, nie, ten jest od dołu. Tam zrobię płaskownik. Nie chce mi się sztukować, zrobię sobie to już, też kupię płaskownik, ale dzisiaj już nie chce mi się jechać po materiał. Te dwa płaskowniki mi zostały i tam mam jeszcze odcięty kawałek. Chcę zrobić z tego tutaj mocowanie zbiornika hydraulicznego. Powycinałem sobie tutaj wstępnie jakieś stare mocowania. Tutaj w ogóle było chyba, nie wiem, czy nie oryginalne właśnie takie wzmocnienie. Później ktoś zrobił tą nakładkę. Trzyma, nie ruszam tego. Tu po zbiorniku paliwa tym plastikowym jeszcze do wyszlifowania. Jedno już wyrzuciłem całkowicie, ale to też z uwagi, że potrzebuję tutaj gładkiej powierzchni, o czym później. A tu nie wiem, czy w ogóle nie zaślepię tego dalej na równo. Też o tym później. Dobra, zabieram się za robotę. Na razie... A, jeszcze tutaj sobie zeszlifowałem tego, to, to było tak, tak chamsko na kant. Zrobiłem tak, jeszcze to później dopieszczę. Okej, dobra. Od czego zaczynam? Zaczynam od wzmocnienia tego tutaj elementu. Za... Jeszcze sobie podomierzałem. Praktycznie to bez docinania było. Pasuje? Pasuje. Jest taki kształt akurat wygięty. Tam spawam, tutaj wspawam i dalej będę łączył. A jak wyjdzie? Za chwilę się o tym przekonamy. Pierwszy płaskownik wstawiony. Jeszcze będą tutaj oczywiście poprawki. Od dołu to po odwróceniu koparki poza gąsienicę. Tutaj jest taki, teraz następny płaskownik będzie tutaj siedemdziesiąt pięć centymetrów. Tylko że jego muszę w poziomie wstawić, dlatego że już na nim będzie stał jedno z mocowań właśnie zbiornika hydraulicznego. Pewnie względem kabiny sobie ustawię tutaj poziom, dlatego że ono stoi tak przód, tył nierówno, ale na boki będzie pewnie dobrze. I tak jak tutaj jest ten właśnie skos taki, to jest coraz wyżej.
Podobnie jak i ten skos jest tutaj właśnie z tej strony, a góra ma być właśnie w poziomie do mocowania. Dobra, wstawiam teraz tą górę, czy nie górę? Nie, najpierw może zrobię sobie tutaj ten, będzie najtrudniej. Albo właśnie górę, a tu wstawię. Zaraz zobaczę. Sam nie wiem, od czego zacznę. W drugiej kolejności padł na zewnętrzny, z tym, że musiałem go troszeczkę przeszlifować, ponieważ to jest blacha czwórka i będę robił później tutaj zewnętrzne takie klapki. A co tu nie pasuje? A, blacha jest krzywa. Dobra, blacha czwórka. Tutaj płaskownik ten centymetrowy, który jest w tym miejscu i on ma się pokrywać i ma się z tym pokrywać i z tym później tyłem. Tak więc teraz to i w następnej kolejności muszę zrobić pewnie poprzeczkę z tyłu. On jest oczywiście pod takim kątem jak tutaj i jest widać, jeżeli jest podłożony. O, on się z tej strony jest taki uchylony. O, troszeczkę widać. Dobra, teraz robię tak, robię tą, te wzmocnienie pionowe, które będzie łączyć poprzeczkę dolną i poprzeczkę górną, będzie zamykać, dzięki czemu będzie robić aktywne wzmocnienie takie, takiego rusztowania. Dobra, jeszcze sobie wymierzę do tyłu. Nie robiłem do samego końca, dlatego że chcę zrobić sobie przykręcane tutaj, żeby jakby na przykład chciał coś robić, czy silnik zmieniać, czy żeby mi nie przeszkadzało, chociaż i tak myślę, żeby nie przeszkadzało, ale nie chcę robić to jako raz pospawane i cokolwiek później zrobić, żeby nie było problemu. Dobra, to biorę się za kolejne dwie poprzeczki, to znaczy pionowa i poprzeczka. Działam dalej, ponieważ chcę tutaj umieścić schowki różnorodne i akumulatory. Akumulatory pójdą na górę. Pierwotnie były chyba tutaj, tylko że tak, no z jednej strony akumulatory powinny być niżej, żeby środek ciężkości obniżyć i tak dalej. Z drugiej strony na, jakiej, na jakim środku ciężkości ja będę siedział, tak? Czyli nie szkodzi. Zbiornik hydrauliczny będzie też wyżej, tak więc to akurat będzie kompensować drugą stronę kabiny i, i operatora. Dobra, nie zanudzam, działam tak to wygląda. Niezbyt apetycznie, muszę to jeszcze dokończyć, poszpachlować, oczywiście spawarką. Spawem się zaszpachluję. Dobra, e, tam jest ładnie na trzy razy wtopione. Już się, to już się nie rusza. I teraz tak. Następny płaskownik będzie wstawiony na tej wysokości, dlatego że potrzebuję mieć akurat w tym miejscu, to jest tajemnicze miejsce, chcę tutaj zrobić schowek na pewną rzecz. A tutaj mam już i tak sześćdziesiąt centymetrów. Zrobię tu ściankę Tutaj będą drzwiczki, no nie te, ale z czwórki, żeby się to pokrywało, dlatego tak mi zależało. Będzie otwierana taka klapka. Nie wiem, czy nie podzielę na pół, dlatego że my miał po prostu albo dwie klapki po trzydzieści centymetrów, tudzież z poprzeczką większą to by po dwadzieścia pięć wyszły, żeby tam się za bardzo nie doszukiwać pewnych rzeczy. Po prostu w tej przegrodzie mam smarownicę, w tej mam wkłady, tutaj mam młotek, takie rzeczy. A o tym powiem później. Dobra, na razie wstawiam tą poprzeczkę. Jeszcze mam tutaj ten płaskownik, o tym nie powiedziałem. To jest z tej góry blachy, co mi zostało, znaczy płaskownik, kątownik. I to pewnie wstawię na koniec tutaj na wzmocnienie. I zostanie mi... No dzisiaj, dziś nie mam tego materiału, ale właśnie blacha pewnie dwójka na podłogę. I tutaj też zamknę to do równa, żeby, żeby to mi nie wystawało. I nie będę musiał nawet tego jakoś tam mocno szlifować czy coś. Przygotowałem sobie znów dwa kawałki materiału. siedemdziesiąt trzy przecinek pięć płaskownik. I tutaj drugi płaskownik siedemnaście i pół centymetra. Z tym, że jego sobie tak zarobiłem na cztery milimetry, żeby ta blacha pasowała, która będzie tam. Nie chciało mi się kombinować w inny sposób. Tutaj to moim zdaniem jest najłatwiejszy sposób i tak właśnie to przymocuję. I w zasadzie mógłbym już mocować zbiornik na to, ale zobaczę, może jeszcze, jeszcze przymocuję ten właśnie końcowy i zobaczę też ten tajemniczy schowek, który ma być tutaj. Dobra, spawam jeszcze to i zobaczymy. Jak widać, rama prawie gotowa, nic się nie zmarnowało, wszystko jest z recyklingu, kątownik wstawiony, to z recyklingu, to z recyklingu. Już tutaj jest na ten tajemniczy schowek przygotowane, o tym za chwilę. Pokrywę przymierzyłem jeszcze tutaj do kolumny obrotu, do przekładni obrotu. Jeżeli nic nie będę zmieniał jakoś tam do góry, to ona zostanie tak jak jest, a jeżeli coś bym zmienił, to ewentualnie pójdzie delikatnie, tylko delikatnie do góry. Ją wiadomo, trzeba odświeżyć, wszystko porobić. Natomiast tutaj akumulatory góra, na dole schowek. Do tego jeszcze bym się najchętniej to zespawałem na razie, żeby na to tak nie patrzeć, jak to wyglądało, ale nie wiem, czy tego nie wytnę i od nowa nie wstawię tej poprzeczki jakoś tak. No jeszcze dokładnie pomierzę, ale na razie jest przymierzone do, do zbiornika i do innych rzeczy. Nawet jeżeli bym coś tutaj zmienił, to nie zmieni mi to całej bryły. Dobra, tutaj jeszcze wychodzi jeden schowek, tu drugi, ten podzielę zapewne płaskownikiem później, żeby dodać takie wzmocnienie. No i jakoś to już tak, tak się prezentuje w miarę. Od dołu nic nie wystaje, będą blachy, rama, jeszcze tylko zbiornik. Et voilà! Tak się prezentuje ze zbiornikiem. Oczywiście jak zwykle sobie troszeczkę poprzykładałem. No i co, o czym zapomniałem, od razu powiem.
Spust oleju hydraulicznego. Mówię o schowkach, a tutaj trzeba zrobić spust. Jeden spust jest tutaj, to jest ten spust dokładny ze studzienki ssawnej. Tutaj jest oryginalny zawór z tamtego zbiornika, zawór z kulką. Odkręcam i idzie sobie olej. Wstawię go gdzieś tutaj. Może zrobię właśnie, w sumie nie musiałbym nawet zrobić, ale mogę zrobić odkręcaną tą dolną blachę albo tylko tędy po prostu kluczem. Otwieram klapkę, odkręcam kluczem, podłączam przewód. Może ten przewód być sobie tutaj zwinięty. Takie okno, okno techniczne do spustu. Natomiast druga przegroda będzie przedzielona na pół płaskownikiem. Będzie to od razu wzmocnione tym sposobem. Powiem od razu o zbiorniku hydraulicznym, o wysokości jego. Chciałem go ogólnie jak najniżej zrobić, żeby tutaj co do kabiny nie było za wysoko. Natomiast zbiornik oczywiście musiał być na jakiejś tam wysokości, dlatego że poziom cieczy to jest raz, a dwa, że tutaj mam te rury do pompy, które chciałem, żeby były poniżej chłodnicy cieczy, a powyżej ramy. One będą właśnie tak biegły w ten sposób, że będą tędy do pomp. O czym wspomniałem ostatnio też o chłodnicy oleju hydraulicznego. Będzie, tak, miała być pierwotnie, pierwotnie to ona miała być w ogóle inaczej, ale ostatnio miała być tutaj na, nad zbiornikiem hydraulicznym. Zaburzyłoby mi to nieco bryłę koparki, oczywiście też widoczność do, dodatkowo, więc postanowiłem zamieścić w oryginalne, nieco, nieco odstawione miejsce. Tutaj były te mocowania przyspawane oryginalne, które były do chłodnicy, są akurat do szerszenia poszły. No i teraz chcę zrobić to bardziej do zewnątrz przy samej osłonie, żeby była chłodnica. Natomiast co będę musiał zrobić, to dwa tunele takie powietrzne, które będą oddzielały chłodnicę od siebie, żeby nie było tak, że po prostu wchodzi z temperatura, w ogóle zawirowanie powietrza z chłodnicy oleju hydraulicznego do chłodnicy cieczy. Tak więc tutaj będzie to podzielone na, na dwie części. O czym nie powiedziałem, zapomniałem, to dlaczego zbiornik hydrauliczny nie jest z tyłu, a właśnie powędrował tutaj. No tutaj powód jest taki, że oczywiście zbiornik hydrauliczny, jak na samym początku już wspominałem, że chcę go oddzielić termicznie od silnika jak najbardziej. Problem byłby taki, że jeżeli bym go oddzielił termicznie i jeszcze zaizolował go dodatkowo, zrobiłbym z niego termos. Nie, nie brałby temperatury z silnika, ale nie oddawałby temperatury do zewnątrz. No i wiadomo, druga sprawa jest taka, że Pasuje tutaj, da się to zrobić. Nie przeszkadza to za bardzo w niczym. W większości koparek współczesnych właśnie znajduje się w tym miejscu ten zbiornik. No myślę, że myślę, że będzie tutaj ok, a to miejsce się nie zmarnuje. Będzie ten zbiornik paliwa. Też to jest dobre, dlatego że zbiornik paliwa jest, jeżeli jest centralnie, paliwo z niego, wiadomo, jest sto dwadzieścia litrów, jest to jakaś masa. Jeżeli byłby po jednej ze stron zamontowany, to zmieniałaby się masa w zależności od tego, ile jest paliwa, a oleju jest cały czas tyle samo, w zasadzie powinno być tyle samo. Dobra, myślę, że temat wyczerpałem tutaj. Reszta będzie na następne odcinki. Tutaj zaznaczyłem sobie, jakby to wyglądało. A, jeszcze jedna mi łata spadła. Jak to wygląda z tej strony. Chciałbym, żeby to było tak, czyli tutaj będzie blacha tędy, no i do pewnego miejsca będzie zwiększona wysokość tego, żeby to się wyrównało. Dobra, teraz tak. Tutaj postawiłem jeden akumulator na razie poglądowo, jakieś dwa klocki. Myślałem na początku, żeby zrobić wzdłuż dwa akumulatory, ale takie dłuższe mi się nie zmieszczą, jak chcę zamontować, dlatego że tam jest ten tajemniczy schowek, który ma być. No i postanowiłem zrobić to tak, że może w poprzek dwa, oczywiście będą większe, najlepiej to żelowe głębokiego rozładowania, tak, te odporne na wstrząsy, żeby tutaj się nic z nimi nie działo, jakie powinny być. No i co? Blacha pasuje. Czas rozwiązać zagadkę tego tajemniczego schowka. A będzie prozaiczna. Nawet ten się zmieści. O! Jeszcze zmieściłaby się tutaj piąteczka płynu do chłodnicy. Niech sobie będzie zapas oleju cały czas. Różnie to bywa z przewodami. Nie mówię, żeby to jakoś tam się lało z tego i będę dolewał, ale żeby mieć w razie tak zwanego W, żeby tego nie szukać, nie wozić, później nie dowozić w ostatniej chwili. To będzie taki zestaw na stałe, powiedzmy ta masa będzie na stałe. Zwłaszcza że po drugiej stronie będą rozdzielacze hydrauliczne, które mają swoją masę. Tutaj mam akumulatory, olej. Myślę, że jest ok. No i co? Ze środka wygląda to w ten sposób, że praktycznie zbiornik, o, jest na tej samej wysokości co dół kabiny, dół, przepraszam, szyby. Łatę przełożyłem sobie tutaj z góry od tyłu do przodu, będzie dalej ścięte, ale to w przyszłym odcinku. Już będę robił sobie to ramę pod całe osłony pod blachy. Nie wiem, czy to tak będzie z tym skosem, czy troszeczkę inaczej powalczę jeszcze.
No ale myślę, że jest ok. Są poprawki, ja będę troszeczkę przy tym międzyczasie chyba sobie to robił. Nie wiem, czy nagrywać całość z tego wszystkiego, czy po prostu właśnie ten obrys, jak to ma wyglądać, a później dopiero właśnie ja sobie to wykończę i dalej, dalej. Czy chcecie, żebym relacjonował wszystko? Było, byłoby tych odcinków więcej. Dla mnie troszeczkę więcej pracy, ale jeżeli chcecie, to może tak będę robił. Piszcie, komentujcie i do następnego. Cześć!